Gościmy w naszym liceum 20 uczniów, 10 chłopaków i 10 dziewczynek, plus 4 wicedyrektorki oraz jedna nauczycielka języka polskiego z liceum imieniem Mikołaja Gogola w Kiszyniowie. Są u nas od piątku, jutro już mają wyjazd, ale jeszcze przy okazji pobytu w Polsce chcą zwiedzić Warszawę. W związku z tym jeszcze na sobotę, piątek i sobotę jadą do Warszawy. Przedstawili właśnie przed chwilą w szkole 3-godzinny program o Mołdawii, o swoim liceum, przybliżając swoje tradycje, kulturę, no i jak szkoła funkcjonuje. My z kolei taki sam dzień przygotujemy za miesiąc w Kiszyniowie, ponieważ delegacja uczniów, którzy się nimi tutaj opiekują, pojedzie z rewizytą. Byli na wycieczce w Sandomierzu, Krzyżtoporze oraz całodniowej wycieczce w Krakowie. Próbowaliśmy również pokazać im najpiękniejsze i najciekawsze miejsca w Stalowej Woli, to znaczy jedno, drugie muzeum i COP-u, i regionalne w Rozwadowie, całe nasze miasto oraz tą bibliotekę.
A jak wrażenia? Podoba im się w Polsce, w Stalowej Woli?
Strasznie, strasznie się podoba. No, tak jakby przyjechali na zachód. Przygotowują nas i martwią się, co oni nam w tej Mołdawii pokażą, ponieważ ten kraj, jak wiadomo, jest typowo rolniczy i no, nie słynie z bogactwa.
Z pochodzenia? Ani jednego. Niedawno byli tu Polacy z Mołdawii. To są Mołdawianie, tak? No to wiem, że mówią po rosyjsku, ale czy wszyscy są z pochodzenia rosyjskiego, to jest różne. Wszyscy?
I panie uczycielki.
A gdzie są panie? Panie dyrektor. Dziękuję. Dziękuję, panie dyrektor. Dziękuję bardzo. Jeszcze jest pani dyrektor. Proszę. I co mamy jeszcze? A jeszcze, ach, pani dyrektor, przepraszam. Proszę. I jeszcze mamy kolegów, tak? Proszę.
Dziękuję. Dziękuję.
I to jeszcze
Projekt został napisany przez Stowarzyszenie Integracja w Nisku i przez nasze liceum samorządowe oraz bo generalnie wystąpiliśmy o dofinansowanie do Ministerstwa Edukacji Narodowej, bo tam został ogłoszony konkurs na znalezienie szkoły z Europy Wschodniej i nawiązanie z nią współpracy. I takie trudy podjęliśmy. W marcu postanowiłam poszukać szkoły, która będzie zainteresowana. Po prostu wysłałam kilka maili takich: nazywam się Monika, szukamy szkoły. I na moje dwa maile zostały odpowiedziane właśnie z Mołdawii. Poszukałam tych akredytowanych w ambasadzie w Kiszyniowie i tak się rozpoczęła nasza współpraca od maila do maila z paniami, które tam uczą języka polskiego. Udało mi się dojść do porozumienia, co możemy wspólnie osiągnąć, co możemy wspólnie zrobić. Projekt został jakby przez nas napisany, im zaproponowaliśmy wszystkie nasze tutaj pomysły. Bardzo się chętnie ucieszyli, bardzo chcieli w takie coś wejść, tym bardziej, że wszystkie koszty ponosi nasza strona, bo w projekcie tak jest wszystko założone. Także bardzo się cieszę, że się udało takie dofinansowanie otrzymać, bo jest nam po prostu łatwo jakby planować pewne działania, które tutaj podejmujemy. Bo pierwszym naszym celem jest przede wszystkim łamanie barier komunikacyjnych i wydaje mi się, że to się udało. Uczniowie z Mołdawii mówią świetnie w języku angielskim. Nasi uczniowie również starają się im dorównać. I druga kwestia bardzo ważna to przede wszystkim porozmawianie o problemach współczesnej młodzieży i znalezienie tych takich rzeczy, które ich wspólnie łączą. I takie rzeczy się udało zrobić, bo doszli do wniosku, że są bardzo podobni, tylko różni ich po prostu pochodzenie i kraj, z którego pochodzą.
To jest pierwszy taki projekt, czy któryś z kolei?
Jeśli chodzi o wymianę, to jest nasz kolejny projekt, bo wcześniej mieliśmy wymianę z Francją, natomiast teraz będziemy raczej szukać krwi naszej takiej słowiańskiej w stronę Europy Wschodniej, będziemy się otwierać.